Dzisiaj na moim blogu pokażę Wam, dzisiaj na moim kanale pokażę Wam, jak zmontować koziołek taki z Ikei, żeby zrobić sobie stół. Czyli rozpakowujemy koziołka, odwracamy go i rozpakowujemy. Otwieramy. I oczywiście w pierwszej kolejności co robimy? Sprawdzamy, czy mamy wszystkie elementy. Tu mamy instrukcję jedną, tu mamy instrukcję, jak zrobić tego koziołka. I czytamy, sprawdzamy, czy wszystkie elementy mamy. Czyli mamy pudełko, mamy dwa, nie wiem jak to tam nazwać, zaślepki, cztery stópki mamy, mamy śruby, mamy, dobra, rozpakowujemy śruby. No to instrukcja obsługi, przeglądamy wszystkie śrubki, jakie mamy. Tu jest wszystko pięknie opisane, także naprawdę jest super. I przystępujemy, czyli sobie rozkładamy wszystkie elementy, które potrzebujemy. Czyli w pierwszej kolejności potrzebuję ten element. Odłóżmy to sobie. Tu jest nawet pokazane, że tutaj są wpuszczane śruby, więc od tej strony śruby wkładamy i to są te śruby dłuższe. Tu jest wszystko pokazane, jakie śruby mamy. Czyli tu mamy dwie śruby, które musimy włożyć teraz. O, to są nogi nasze. Pogrupujmy to sobie. Tu są nasze boczki i tu są nasze prowadniki, które w pierwszej kolejności zgodnie z instrukcją obsługi musimy włożyć. Czyli wkładamy te nasze dwie dziureczki w te nasze dwie dziureczki tu z tej strony, bo tu musi nam się śruba schować i wkładamy te długie śruby. Tych mamy osiem tych długich, czyli sobie pogrupujmy. Cztery są do stołu, te krótsze są do stołu. Tu są śruby zamkowe, podkładki do śrub zamkowych. Najlepiej to sobie wszystko pogrupować. Ok. Dobrze. I mamy. Imbus też jest, także wszystko jest. Tu wkładamy te dłuższe śruby. Jedną i drugą.
Nabijamy tutaj na te nasze otworki. Ja jestem praworęczna, to będę sobie tutaj kręcić prawą ręką. Najlepiej jak ma się wkrętarkę, ale jak nie macie, to ręką też to można zrobić, tylko o, wyskakują tak jak tu mi wyskakuje. Tak trochę to potrwa, nim ja sobie to tu nakręcę. Najlepiej równomiernie obydwie nakręcać, żeby równo się nasza deseczka przykręciła. Jak macie wkręt z imbusem, to też jest fajnie. No i dokręcamy tak długo, aż będziemy mieli opór. O, o, już mi idzie. Dobrze. Bierzemy teraz następną i tą drugą również skręcamy, czyli znowu od tej strony wkładamy śruby. O, zobaczcie, tu nam się fajnie te śruby schowały. I nabijamy na tą następną. I teraz sobie to odwrócę w tą stronę. Będzie mi wygodniej, nie będę się musiała zginać. I znowu równomiernie obydwie nakręcamy. O, te, te jakieś lepiej wchodzą. Ok. Mamy. Kolejną rzeczą, którą bierzemy, to są takie tutaj te prowadnice i układamy je w ten sposób, tak jak tutaj jest na rysunku, czyli układamy je w ten sposób. O, równo sobie tu przysuwamy do końca i tu równo układamy. Drugą stronę również tak robimy. Ok, równo układamy. Bierzemy teraz nasze nogi w tą część, jest ten wpust. Wkładamy przekładkę taką zębatą, na to śruba zamkowa. Ok, przekładamy to tutaj. To sobie od razu uszykujcie motylka. Przykładamy tu przez te, aha, przez te otwory, które tutaj są. Ona nam tutaj wyszła z drugiej strony. Tu nakładamy drugą nóżkę. Nie trzeba się zastanawiać, która do czego, bo one są pod skosem ścięte, więc no też. Ok, i nakręcamy teraz tego motylka.
Nie do końca. Odwracamy sobie na drugą stronę. To samo robimy z drugiej strony. Dobra, czyli tu mamy nakładkę. Zwróćcie uwagę, żeby motylki były po jednej stronie, bo one służą do tego, że będziemy sobie regulować wysokość tego naszego blatu. Myśmy, że samemu można to złożyć, nie ma problemu. Wszystko pasuje idealnie jak w moich wykrojach. Wszystko jest dopasowane. I już mamy skręcone. Nie do końca, tak jak mówiłam, nie do końca. Bierzemy teraz nasz spód i jak widzicie, skos jest pod tą stronę, ale nasz skos musi być tak. Czyli ja sobie akurat odwracam, czyli ten skos musi iść w tą stronę, nie? Trapez. I przykładam i tu sobie wkładam między te. Biorę znowu te długie śruby i wkładam tutaj w te dziurki. Ok. Jedna jest, to sobie już trochę nakręcę. Drugą również sobie już troszkę nakręcimy. O, gdzie jest ten? Odwróćmy to sobie, żeby było równo ze wszystkich stron. I tu sobie też nakręcimy. I, i, i ostatnią. No już mamy przyłożone, to możemy teraz to skręcić. To tu mi wyleciała. Ok, skręcone. O, widzicie, dzięki temu, że nie jest mocno skręcone, rusza się to. Te plastikowe nóżki nabijamy sobie tutaj na, na nasze nóżki. Kłódeczkiem, każde po kolei. Mhm. Dobra.
I koziołek taki oto tu gotowy jest. Okay. O, tu można go zdjąć, spuścić, tylko trzeba wtedy rozkręcić tutaj trochę. O. I tak super to działa. Ok, u, przeleciało. I skręcamy. I koniec.